Żegnamy pana. Teraz tylko Berlin przejąć. Poddawaj się chuj.
Poddaję się.
Teraz trzeba się przyszykować na Polskę. Polak wojna. Oddajesz mi Opole, bo muszę jak najszybciej dotrzeć do Krakowa.
Polsko, co się stało?
To się stało, że wojska Unii zajęły mi pół kraju, a za chwilę dotrą też tu.
Chwila, co?
Wiem, uciekniemy do Afryki.
Teraz jak w trzydziestym dziewiątym wkraczamy do Warszawy.
Jedyna opcja to odłączenie się od Polski, raczej tak.
Co tam się odpieprza?
Chodź Słowacjo.
Zrobię sobie sojusznika na Bałkanach.
Dostaniesz wypierdol od moich skibdi kartofli z Ohio. S z nim. Moi ludzie są jeszcze bardziej czarniejsi w tych okularach.
Łatwo z nim poszło, po prostu jak po maśle.
Co tam się dzieje?
Czas na Anschluss. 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 Anschluss.